Ekogas, dzień dobry. Mercedes CLC to auto, które właśnie opuszcza nasz serwis po montażu instalacji gazowej. Silnik 1.8 kompresor o mocy 132 kW. Instalacja, jaką zamontowaliśmy, to firma Stag, model Qnext Plus z podłączeniem do OBD, reduktor AC250, elektrozawór gazowy, wtryskiwacze ACW02 oraz elektronika z podłączeniem do OBD. Przełącznik benzyna-gaz znajduje się w miejscu wskazanym przez klienta. Z racji tego, że auto nie posiada koła zapasowego, zbiornik to zbiornik walcowy o pojemności 50 litrów, zamontowany po lewej stronie bagażnika. Wlew LPG znajduje się we wlewie benzyny. Koszt całego systemu z tym zbiornikiem to około 3000 zł brutto. Dziękuję za uwagę i zapraszam.